I przypadkiem za rok dostaniesz drugi raz.
Robię film, możecie powiedzieć, co sobie przyjdzie na przyszły rok.
Yo, yo, yo! Alles Gute, Happy New Year!
Żeby ten brzydal śpiewał na moich rodzinach.
Rzucam palenie. Chyba.
Pierdolisz.
Chyba.
No.
Jak mi się uda.
No.
Okej, a Szymon co?
Rzuca palenie.
Ja się nie wypowiadam.
No co, może mi się uda, no co?
Jest jej sałatki chyba.
A Sław?
A spytajmy się za rok, co ja będę robić.
Oj, za rok.
Ja powiem tak. Ja teraz od nowego roku nie palę. A za te moje pieniądze za papierosy wyjebię sobie swoją furę, moją, tą co mam, Seat Toledo,
Swoich papierosów. Jaguara.
Ej, wypraszam sobie. Sobie zrobię tak i nikt oprócz mnie go nie będzie prowadził. Czyli moja żona nie dostanie ani kluczyków, ani dokumentów, ani nic.
Będę. A ty nie dostaniesz Skody.
Czyli jak jej zabraknie, no w dupie to mam, zabraknie jej prawa jazdy, zabraknie jej paliwa, to nie będzie tym prowadzić. A moja fura będzie...
A to jest mój pokój, od dzisiaj śpisz kurwa tu na podłodze.
Nie ma sprawy.
No to Sławek, czekamy na telefon.
Też moje łóżko. Nie dostaniesz nic.
Jezu, żartowałem.
A ja życzę sobie
Nie no, moja żona dostanie do tego auta
udanego pożycia seksualnego. Dziękuję.
dostanie?
Co powiedziała?
Nie no, moja żona dostanie zapasowe kluczyki do bagażnika, żeby mogła tam
Co ty powiedziałeś?
Że udanego współżycia seksualnego.
spać. Przepraszam bardzo.
Podajmy wolumę.
Halo, halo, halo.
Jesteś cały czas na linii.
Co za ja?
Mam duży samochód i duży bagażnik. Moja żona dostanie zapasowe kluczyki do bagażnika, żeby mogła tam spać.
No, no.
I to jest poza tym.
Daj mi papierosa.
Żartowałem.
Okej, to by było na tyle.
Nie.
A ty wiesz to samo, co ja?
Co?